Weronika Marczuk, 48 l. Wkrótce po raz pierwszy zostanie mamą. Na Instagramie podzieliła się właśnie fotkami z baby shower. Widać już spory brzuszek. Weronika Marczuk, czyli była żona Cezarego Pazury, 57 l. Już niedługo zostanie mamą. Przypomnijmy, że przed laty celebrytka całkiem nieźle radziła sobie w świecie show biznesu. Weronika wzięła również udział w Tańcu z Gwiazdami, gdzie zajęła wysokie, bo aż trzecie miejsce. Później zasiadła w jury tanecznego show You Can Dance. Niestety, nagle podjęła decyzję o wyjeździe na Ukrainę i jej popularność zgasła. Teraz o Weronice Marczuk znów zrobiło się głośno, a wszystko za sprawą ciąży. W październiku na jaw wyszło, że 48-letnia gwiazda spodziewa się dziecka. Jeśli chodzi o szczegóły, to nie zadecydowaliśmy jeszcze w sprawie imienia, ale imię Ania jest brane pod uwagę. Jestem bardzo szczęśliwa, że za kilka miesięcy będzie na świecie córeczka. Nie ukrywam, iż od zawsze pragnęłam dziecka i czuję teraz ogromną wdzięczność w sercu za taki wspaniały dar, mówiła jakiś czas temu z Plejadą. Celebrytka jest już w ósmym miesiącu ciąży. Na Instagramie pochwaliła się ostatnio fotkami z baby shower, które zorganizowały jej koleżanki. Weronika nie miała pojęcia o becikowym. Cała impreza była dla niej niespodzianką. To była piękna niespodzianka, wzruszenie przepełniło serce. Dziękuję swoim drogim przyjaciółkom za organizację takiego święta, za to, że przybyło tyle bliskich mojemu sercu dziewcząt i to nie tylko z Polski. Za tak wzruszające życzenia i dary, a szczególnie wspólne bliskie rozmowy i po prostu miłość. Wspaniały czas i pamiątka na całe życie. Peace of Org. Napisała na Instagramie Weronika. Na zdjęciach można dostrzec sporych rozmiarów brzuszek ciążowy Marczuk. Trzeba przyznać, że wygląda naprawdę kwitnąco.